Cześć, witam ponownie moich subskrybentów, jak i nowe osoby tutaj na kanale. Tutaj na wstępie od razu zachęcam oczywiście do oglądania, subskrybowania, lajkowania, komentowania. Lubię, jak tutaj się coś dzieje w komentarzach, jak dajecie mi taki feedback. I ogólnie tutaj tak, jakieś takie interakcje jak przebiegają. Dobra. Jakie dzisiaj będzie czytanie? Dzisiaj czytanie będzie pikantniejsze. Dawno nie robiłam tego czytania. O takich sprawach bardziej seksualnych i erotyczno-romantycznych. W dzisiejszym czytaniu dowiesz się, co się podoba tej osobie, o którą pytasz, co tą osobę kręci, co podnieca, co nas kręci, co nas podnieca. Tak, to dzisiaj tego typu będzie czytanie. Czyli co w tej płci przeciwnej może lubić ta osoba. Tutaj już przygotowałam trzy karty, które reprezentują trzy grupy do wyboru. Jeszcze przybliżę tutaj te karty. To jest grupa pierwsza. Mamy tutaj taką oto kartę. Mamy kartę tutaj drugą, grupa druga. I mamy grupę trzecią. Popatrz sobie na te karty i wybierz. No i dobra, grupa pierwsza. Ok, i grupa pierwsza. Tutaj takie mam dla Was karty. Znowu tam jakieś słyszę samochody pędzą. Ja po prostu mam wrażenie, że nie wiem, chyba Kubica jeździ u mnie tutaj w okolicy. <laughs> Takie dźwięki tej... A, nieważne. Ciągle... O! Boże! Wariaty po prostu. Ciągle muszę zamykać okno, jak jakieś nagrania robię, bo ciągle tylko... <laughs> Dobra, już Wam nie zanudzam, bo tu tutaj chodzi w ogóle o Wasze czytanie, a nie jakieś tam samochody. No właśnie, co tutaj kręci tą osobę? Mamy tutaj dużo elementów wskazujących na otoczenie, jakim jest natura, tak? Czyli tutaj ta osoba może mieć takie fantazje, żeby to zrobić gdzieś na łonie natury. Tutaj ja też widzę Taką tendencję tej osoby do zabiegania o drugą osobę. Tak, taka dosyć dominująca natura. Tak, może ta osoba fantazjować o związaniu rąk partnerce, czyli trochę takie BDSM, elementy trochę. Może <laughs> się naoglądał 50 twarzy Greya. Ale tak, no tutaj ewidentnie widać, że tą osobę kręcą długie, smukłe nogi. Tutaj właśnie te nogi, chwytanie za nogi. No jak tutaj widzicie, taka też pozycja może kręcić tą osobę, ale widzę, że ta osoba też może mieć taką tendencję do takiego zabiegania o drugą osobę, jak im się podoba ta osoba. Czasami może takiego trochę natrętnego. Coś tutaj jest takiego, co może kręcić tą osobę, jeśli potencjalna partnerka albo takim osoba, która ich interesuje, jak jest, tak stawia opór, tak? A później jak się już tak poddaje, no tutaj ta osoba może lubić takie, jak to się mówi, szybkie numerki, takie szybkie akcje. Już mówiłam, że tutaj tak, gdzieś na zewnątrz może fantazjować o takich właśnie szybkich chwilach uniesień gdzieś poza domem. No i tutaj mi się wydaje, że ta osoba może lubić bardzo takie pełniejsze kształty u kobiety, pełniejsze piersi, pośladki. No tutaj dużo jest takiego elementu chwytania, łapania kogoś. To może być mężczyzna, jak tutaj widzicie, no taki potężniejszy, może mieć dużo tak siły fizycznej i może tutaj lubić się tak poczuć męsko poprzez właśnie podnoszenie partnerki, jak widzi, że jest tutaj ta partnerka no taką właśnie kobietką, którą chwyta w ramiona i ona mu się oddaje. No właśnie, tutaj tak jakby trochę już tutaj zabiega nią, a tutaj ona jakby się jemu poddaje i tutaj możesz ze mną robić co chcesz. Może ta osoba też lubić, jak kobieta nosi jakieś takie, jak kobieta nosi podkolanówki albo długie kozaki. Też tutaj tak wyczułam, że tutaj szczególnie kręci tą osobę, jak są wyeksponowane te nogi.
A jeżeli ktoś tutaj pyta o kobietę, to tutaj ta kobieta lubi mężczyzn umięśnionych. Tutaj szczególnie ramiona silne, ramiona silne, plecy umięśnione, tutaj ciało podoba się tej osobie. I tutaj widzę, że ten mężczyzna może lubić włosy takie brązowe, kasztanowe, ogólnie długie włosy, ale no tutaj tą osobę kręci taki typ bardzo kobiecy, takiej kobietki delikatnej, bardzo takiej kobiecej. Tak, czyli tak to tutaj u Was wygląda. Grupa pierwsza. Ok, i grupa tutaj druga. Mamy takie karty. Tutaj może trochę rezonować z grupą pierwszą, czyli to, że tej osobie się podobają długie, smukłe nogi, bo w pierwszej grupie też tutaj było to zauważalne, więc możecie sobie też tą grupę pierwszą sprawdzić. No tak, tutaj pod względem wyglądu, no tutaj to tak wygląda, że tej osobie się podobają bardzo długie włosy. I też tak wyczuwam, że takie nietypowe ubrania, niestandardowe, jakieś oryginalne, modne, eleganckie stroje. Szczególnie tutaj kobiety w długich sukienkach. I ogólnie tak elegancko ubrane. Tak tutaj zauważam, że ta osoba może to lubić. I też widzę, że bardzo kręcą tą osobę odsłonięte ramiona, smukłe ramiona, ręce. Wydaje mi się, że tutaj ta osoba lubi takie drobniejsze kobiety. Ale tutaj też mi się wydaje, że w jakiś sposób takie powściągliwe kobiety preferuje ta osoba. Tutaj to umiarkowanie. Trochę tutaj taka doza tajemniczości podoba się tej osobie. I tutaj tak mnie to zastanawia, albo ta osoba była zdradzana, albo tutaj ma jakieś takie, no właśnie, takie trochę dziwne fantazje o zdradzie? No dosyć to jest takie dziwne. Wiecie co, tak mi się wydaje, że może kręcić tą osobę to, jak jest partnerka zazdrosna, albo myśli, że ta osoba ma jakieś inne opcje. To jest takie specyficzne i nie musi rezonować dla każdego z Was, ale wiecie co, też tak mi się wydaje, że Że ta osoba, no też może być tak, że ta osoba nie jest wierna albo ma tendencję do zdrad. No bo tutaj ja nie wyczuwam takiej, bo tutaj paź buław to nie jest taka za bardzo dojrzała osoba. Trochę tak jakby ta osoba chciała, żeby płeć przeciwna była bardziej taka stonowana, skromna, a ta osoba trochę jakby sobie szalała, robiła co chce. Tak tutaj mam wrażenie. Ja ogólnie nie za bardzo, nie za fajną energię wyczuwam od tej osoby. To tak dla części z Was, a dla innych tutaj bardziej wyczuwam, że ta osoba może preferować takie kobiety umiarkowane, stonowane, dlatego że może właśnie wcześniej była ta osoba zdradzana, miała może taką bardziej temperamentną partnerkę i teraz ma jakby taki uraz i woli takie osoby bardziej opanowane, wyważone. Tak tutaj mi to wygląda. Albo tak, albo tak. No dobra, to tutaj mamy tu dla grupy drugiej. I grupa tutaj trzecia, mamy takie karty. No ja tutaj widzę, że ogólnie tą osobę kręcą pończochy, tak jak tutaj widzicie, ale też takie kobiety dominujące. Kobiety nawet bym powiedziała takie bardziej oziębłe, kierujące się logiką, mało przystępne. Tak jakby ta niedostępność kręci tą osobę i jak już uda im się zdobyć tą osobę, to bardzo ta osoba lubi jakby też wielbić, stawiać na piedestale taką osobę. Ja mam wrażenie, że to jest taka osoba, która może być bardzo wylewna, w szczególności jak tutaj ktoś jest niedostępny. Tak jakby ciągnie tą osobę do takich bardziej oziębłych, nie okazujących aż tak bardzo otwarcie emocji osoby. Może tak przyciągać właśnie tą osobę ktoś taki. Może być tutaj też jakiś fetysz stóp. I ogólnie tutaj takiego wielbienia, komplementowania osoby w trakcie seksu i I wiecie co? Może to być też wasza bratnia dusza, albo jest tak, że ta osoba chce takiej szczególnej więzi z partnerem seksualnym. Może tutaj trochę też fantazjować o takiej bratniej duszy, takiej prawdziwej miłości. I wiecie co, też wydaje mi się, że ta osoba lubi osoby z innych krajów, na przykład innej właśnie narodowości, innego jakiegoś tam pochodzenia, rasy, bo tutaj ten świat tak mi się kojarzy, albo miała ta osoba takie relacje, albo właśnie kontakty seksualne z kimś z innego kraju. Ale tutaj tak wydaje mi się, że tej osobie podobają się w szczególności właśnie takie pełniejsze piersi, uda. Lubi ta osoba patrzeć na czyjeś stopy, nogi, uda. A tutaj tak widzę, tak ta osoba lubi taki kontakt seksualny w taki klasyczny sposób, tak, na misjonarza. Jak to się mówi, obrzucając łóżko płatkami róż i takie romantyczne lubi doznania. Żeby zapalić świeczkę, jakieś tam czekoladki kupić, spędzić romantyczny wieczór. Tak, to tutaj to tak wygląda dla Was grupa trzecia. No i tutaj to by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia wkrótce.